Przed parunastoma minutami zakończyły się losowania piłkarskiej Ligi Europy i Ligi Konferencji UEFA. I żeby tutaj długo, żeby ten film długi nie był, żeby was nie zanudzać, pogadamy sobie chwilę o losowaniu polskich drużyn. Więc może zacznijmy od Rakowa Częstochowa. Raków Częstochowa trafił na następujące drużyny: Atalanta Bergamo, Sporting Lizbona oraz Sturm Graz, tak, Sturm Graz z Szymonem Włodarczykiem. I cóż powiedzieć o tym losowaniu? No, marketingowo, no powiedzmy sobie szczerze, nie jest to jakieś fantastyczne losowanie, bo tak naprawdę żadnego tego rywala tak, takiemu niedzielnemu kibicowi się nie sprzeda. Oczywiście z perspektywy takiego niedzielnego kibica, nie wiem, byłby lepszy na przykład Liverpool, Ajax, drużyny w tym klimacie, no ale cóż, no nie ma co narzekać, na pewno fajne wyzwanie i grupa do powalczenia do, o trzecie miejsce, zwłaszcza że ze Szturmem myślę, że z taką drużyną Raków powinien sobie poradzić. I co też jest ciekawe w tych grupach, to to, że te wszystkie drużyny w przypadku Rakowa są nastawione na wskroś ofensywnie i drużyna mm, Dawida Szwargi będzie mogła po prostu wrócić tak jakby do swoich korzeni, których nauczał ich Marek Papszun, czyli tak troszeczkę, jak to się mówi, no po, pograć z tak zwanej konterki. Zaś jeżeli chodzi o Legię Warszawa, to Legia Warszawa, no też powiedzmy sobie szczerze, może nie trafiła do grupy śmierci, ale też na pewno do grupy niełatwej, niełatwej i tutaj dostaliśmy angielską Aston Villa z Matim Cashem, też ym, przyjedzie znów Unai Emery do Polski, który y, wygrywał Ligę Europy, więc taka mini powtórka z poprzedniego roku, gdzie Unai Emery przez część sezonu prowadził Villarreal, który grał z poznańskim Lechem. Dalej jest A Z Alkmaar, czyli półfinalista ostatniej Ligi Europy i Zrinjski Mostar. I tak jak w przypadku Rakowa, tak jak mówiłem, można powalczyć śmiało z tym Szturmem o trzecie miejsce, no tak w przypadku Legii, no z Zrinjskim Mostarem to sześć punktów to obowiązek, zaś uważam, że z A Z holenderskim na pewno można powalczyć o te drugie miejsce i też spróbować wyjść z grupy, bo tutaj Legia nie jest bez szans. To było Pomówmy o piłce. Proszę o łapki do góry, subskrypcję i widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach. Na razie.